Zacznijmy od interesującego faktu. 5 największych gospodarstw, a w niektórych wypadkach prawdziwych fabryk rolnych, znajduje się jedynie w dwóch krajach – Chinach i Australii. Jakie są ich rozmiary i czym się zajmują? Oto krótki przegląd. Numer 5. Alexandria Station, Australia. Alexandria Station to jedno z największych gospodarstw pasterskich w Australii, zlokalizowane na terytorium północnym. Jest częścią North Australian Pastoral Company, jednej z wiodących firm w branży hodowlanej w Australii. Gospodarstwo zajmuje powierzchnię ponad 1,5 miliona hektarów, na których pasie się 55 tysięcy sztuk bydła. Charakter działalności jest głównie pasterski, co oznacza, że bydło jest hodowane na otwartych przestrzeniach, co zapewnia zwierzętom zdrowe warunki życia i wzrostu. Alexandria Station jest znana z przestrzegania wysokich standardów etycznych i środowiskowych, co przekłada się na jakość produkowanego mięsa i zdrowie stada. Numer 4. Clifton Hill Station, Australia. Clifton Hill Station to kolejne duże gospodarstwo pasterskie, które zajmuje prawie 1,9 miliona hektarów na terytorium Australii Południowej. Gospodarstwo jest znane z hodowli bydła, gdzie na jego rozległych terenach wypasa się 14 tysięcy sztuk bydła. Clifton Hills Station wykorzystuje tradycyjne metody hodowli, które są dostosowane do suchego i często surowego klimatu regionu, co wymaga specjalnych strategii zarządzania zasobami wodnymi i pastwiskami. Farmie udało się zintegrować działalność rolną z zachowaniem naturalnego środowiska, co pozwala na zrównoważoną eksploatację zasobów. Clifton Hills jest również ważnym członkiem lokalnej społeczności, dostarczając miejsca pracy i wspierając lokalną gospodarkę. Oba gospodarstwa, Alexandria Station i Clifton Hills Station, reprezentują australijski model hodowli bydła, który jest znany na całym świecie ze swojego zobowiązania do zrównoważonego rozwoju i etycznej produkcji. Ich działalność jest istotnym przykładem połączenia dużych skal produkcyjnych z troską o środowisko naturalne i dobrostan zwierząt. Numer 3. Anna Creek, Australia. Anna Creek to największe gospodarstwo hodowlane w Australii, które znajduje się w stanie Australia Południowa. Rozległość tego gospodarstwa jest imponująca. Jego powierzchnia wynosi około 2,4 miliona hektarów, co czyni je większym niż niektóre państwa, takie jak Izrael czy Słowenia. Anna Creek jest własnością Williams Cattle Company i jest znana z hodowli bydła. Na terenie gospodarstwa znajduje się około 15 tysięcy sztuk bydła, które są wypasane na ogromnych, otwartych przestrzeniach, zapewniających naturalne środowisko dla zwierząt.
Fakt ten podkreśla nie tylko skalę działalności, ale również znaczenie gospodarki zrównoważonej i odpowiedzialnej wobec środowiska. Numer 2. Modern Dairy, Chiny. Modern Dairy to unikalny kompleks gospodarstw rolnych znajdujący się w Bengbu, w Chinach. Jest to zespół 15 gospodarstw obejmujących łączną powierzchnię ponad 4,45 miliona hektarów, co przekracza powierzchnię takich krajów jak Dania. Jest to jeden z największych i najbardziej zaawansowanych technologicznie kompleksów mleczarskich na świecie, zarządzany przez China Modern Dairy Holdings Ltd. Na terenie kompleksu dziennie produkowane jest około 600 ton mleka, co stanowi znaczący wkład w chiński przemysł mleczarski. Modern Dairy korzysta z nowoczesnych technologii dojenia i zarządzania bydłem, co pozwala na efektywne i humanitarne traktowanie zwierząt oraz optymalizację procesów produkcyjnych.
Numer 1. Mudanjiang City Mega Farm, Chiny. Mudanjiang City Mega Farm to największe gospodarstwo rolnicze na świecie, położone w Chinach. Farmę charakteryzuje ogromna powierzchnia wynosząca ponad 9,1 miliona hektarów, co jest porównywalne z rozmiarami takich krajów jak Portugalia czy Węgry. Gospodarstwo, będące częścią Zhongding Dairy Farming, hoduje około 100 tysięcy krów mlecznych. Coroczna produkcja mleka osiąga poziom 800 milionów litrów, co świadczy o ogromnej skali i efektywności produkcji. Podobnie jak Modern Dairy, Mudanjiang City Mega Farm stosuje innowacyjne metody hodowli i zarządzania, co pozwala na utrzymanie wysokiej jakości produktu i zrównoważone zarządzanie zasobami naturalnymi. Ciekawostką jest to, że w zestawieniu 10 największych gospodarstw globu dominują australijskie farmy hodowlane, co może zaskakiwać, biorąc pod uwagę ogromne areały Stanów Zjednoczonych, gdzie dwa największe gospodarstwa zajmują tylko po około 77 tysięcy hektarów każde.